Urządzamy wnętrze ogrodowe, etap trzeci. Dodatki do kąta wypoczynkowego.
Kiedy mamy już zgromadzone meble i skomponowane rośliny, warto pomyśleć o jakichś dekoracjach. Może na przykład o kocach albo kolorowych poduszkach, jakichś wazonach, butelkach albo ciekawych doniczkach, tych mniejszych. Takie drobne zabiegi potrafią zmienić bardzo wnętrze, tak jak biżuteria czy torebka.
Dużą przyjemnością jest spacer wzdłuż półek z doniczkami. Nie dość, że znajdziemy tu wymarzony kolor, to jeszcze każdy model produkowany jest w kilku rozmiarach. Co roku pojawiają się nowe wzory, bo także w doniczkach zmienia się moda. Oprócz niedużych osłonek z ceramiki, która przeważa na półkach, produkowane są większe pojemniki z lekkiego tworzywa imitującego wypaloną glinę, naturalną plecionkę czy metal. W dziale z dekoracjami wnętrz spędzimy dużo czasu, zanim zdecydujemy się na odpowiednią stylistykę. Wybierając na przykład poduszki, możemy postawić jedynie na dwa dominujące kolory lub zestawić ze sobą kilka barw. Ważne jednak, by kontrastowały ze sobą i tworzyły przyjemny klimat.
Zdecydowałam się jednak na stonowaną kolorystykę, bo uważam, że beże i szarości świetnie do siebie pasują, są bardzo eleganckie, a poza tym nie są konkurencją dla kolorowych roślin i kwiatów. Te ozdobne poduszki należałoby schować przed słońcem czy deszczem. Natomiast te dostarczone z meblami spokojnie mogą być na deszczu. Są impregnowane ze specjalnego materiału.
Przeznaczając sporo czasu na wizytę w sklepie, wypatrzymy detale, które nie rzucają się w oczy przy pobieżnym oglądaniu. To drobne przedmioty, jak na przykład rzeźby czy podkładki na stół, zharmonizowane z kolorem mebli, osłonek i kwiatów.
Ten kot jest jedynym mocnym akcentem kolorystycznym w dekoracjach, ale ta czerwień bardzo mi tutaj odpowiada. A teraz wreszcie można sobie usiąść. A koc, który był dekoracją, jest miłym okryciem, szczególnie wieczorem, prawda? No i przydałoby się teraz światło. Trzeba pomyśleć.